Moje kochane zabaweczki. Oj, chyba zgłodniałam. A, jestem głodna. Uwielbiam taniec. To takie wesołe. Kto tam krzyczy? Chyba trzeba biec na ratunek. Jaka ciekawa książka. Oj, a cóż to? Słyszę krzyk wnuczki. Pędzę na pomoc. Uwielbiam takie lody. Są pyszne. Co się dzieje? Muszę się spieszyć. Już biegnę do ciebie, Jill. Jestem głodna. Chcę jeść, nakarmcie mnie. Daj mi okulary. Nic nie widzę. Chcę pączka. Możecie mi go zrobić? Zobaczymy. Oczywiście. Jestem gotowa. Oj, z przyjemnością zrobię dla ciebie takiego pączka. Najpierw wleję ciasto do tej maszynki. Właśnie w ten sposób. Wypełnię wszystkie dołki. Zamykamy i czekamy. A ja zrobię piękne tęczowe pączki. Zwykłe są takie nudne. Moje będą najbardziej kolorowe, najzabawniejsze i oczywiście najsmaczniejsze. Zdecydowanie wygram tę rundę. Zamykamy i czekamy. Jaka z ciebie dobra dziewczynka. Świetnie sobie radzisz. A co z tobą? Oczywiście czarne pączki są najsmaczniejsze, ale czegoś im brakuje. A, oczywiście. Smacznego sosu. Rączka, pomóż mi. Ola Boga, co za koszmar, to przerażające! Dziękuję, Rączka. Teraz mam gdzie nalać sosu truskawkowego. Pora na strzykawki. Dzięki nim będzie wygodniej dekorować pączki. Właśnie tak. Krew, to straszne! Babciu, to tylko sos truskawkowy. Przestraszyłaś mnie. To było przecież zabawne. A teraz udekoruję moje pączki sosem i najpyszniejszą polewą na świecie. Wygląda genialnie. No nie wiem. Moje pączki są już gotowe. Rozłożę je na talerzu i posypię cukrem pudrem. To klasyczny, bardzo smaczny przepis. Doskonale. Tylko spójrzcie. Nic nadzwyczajnego. A teraz zobaczcie, jakie ja mam pączki.
Cieszą oko, jesteś prawdziwą cukierniczką. Chcę je jeszcze ozdobić posypką. Kurczę, nie mogę tego otworzyć. Jakaś ciasna pokrywka. O kurczę. Nie szkodzi, posypię je w ten sposób. Moje pączki są gotowe. Częstuj się, Jill, smacznego. Ojej, jakie apetyczne! Bardzo ciekawy pączek, taki zabawny. Spróbuję. O, jest taki smaczny! Podoba mi się. Co mamy dalej? Ten wygląda jakoś tak bardzo prosto. No, całkiem niezły, ale czegoś brakuje. O, tęczowe pączki! Jak ładnie pachną. Mam nadzieję, że są pyszne. Tak, palce lizać. Wszystkie pączki były smaczne. Które wybrać? Oczywiście te! Wygrałam. Fajnie. Jak to się otwiera? Tym razem chcę makaron. Akurat woda mi się tu gotuje. Zaraz szybko zrobię wnuczce pyszny makaronik. Ugotuję i już. Co ja tu mam? Moja woda pewnie też jest gorąca. Muszę to sprawdzić. Rączko! Pomożesz mi. Sprawdź, czy woda się nagrzała. Dziękuję. Widzę, że to wrzątek. Rączko, poparzyłaś się. Nie? To dobrze. Czuję, że wygraną mam w kieszeni. A ty co tak siedzisz? Ja sama zrobię makaron. Wezmę mąkę. A psik! Ojej, ubrudziłam się. Ale nie szkodzi. Dobra, wysypię mąkę na deskę i zrobię prawdziwy domowy makaron. Dodam jajko, sól. A teraz będę zagniatać ciasto. No nie jest to łatwe, ale będzie pysznie. Teraz muszę tylko pokroić ciasto na drobne kawałki. I oczywiście dodam do nich barwnika. No i proszę. Makaron we wszystkich kolorach tęczy. Teraz wezmę ten kawałeczek i uformuję go w rulonik. Tak samo zrobię z pozostałymi kawałkami. A teraz pokroję na malutkie kwadraciki i za pomocą tarki nadam im odpowiedni kształt. No i makaron ląduje w garnku. Jaka ty jesteś pomysłowa. Mądra dziewczynka. Dobrze, mój makaron też już jest gotowy.
Położę go na talerzyku i dodam keczupu. Ojej, nic nie widzę. Moje okulary. Czy to keczup? Czy nie keczup? Muszę wycisnąć więcej. Babciu, pozwól, że ci pomogę. Był zamknięty, proszę bardzo. Ojej, tonę w keczupie, ratunku! Kurczę, jestem cała brudna. Ups, to było naprawdę zabawne. Trzeba być ostrożniejszą, nie śmiej się już.
Oops.
No, mój makaron jest już gotowy. Mój też. A teraz na talerz. Czegoś tu ewidentnie brakuje. Rączko, chodź tutaj. Pora upiększyć ten makaron. Brawo. Kałamarnica nas wyręczy. Czarnego nigdy za wiele. Mój makaron będzie wyjątkowy. O tak, jaki ponury, elegancki makaron. Teraz brakuje tylko czerwieni, dodajmy keczupu. Polewam nim danie. Pięknie. Ale z żelkowymi oczami będzie jeszcze lepiej. O Chryste Panie, co to jest? To samo co zawsze. A ty co zrobiłaś? Ja mam taką tęczową potrawę. Trudno jej się oprzeć. Spróbuj sama. Ojej, co to za dziwne danie? Muszę spróbować, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty. Fu, to obrzydliwe. Co ten makaron? Przepyszne. Ojej, to jest to, czego chciałam. Ten makaron jest taki piękny, nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Niesamowity. Tak, to jest zwycięzca. Hurra, wykosiłam konkurencję. Znowu pora zakasać rękawy. Tym razem chcę się czegoś napić, czegoś słodkiego i pysznego. Rączko, jesteś gotowa? Robi się. Ups. Co tam jest? A, widzę. Zaraz zrobię ci napój.
Please.
To ja zacznę, dobrze? Wezmę kilka bardzo ładnych, kwaśnych cukierków. Pomogą mi w realizacji mojego pomysłu. Włożę je do foremek. Będzie z tego kolorowe cudo. Z pozostałymi cukierkami robię to samo. Jak to, skończyły się? Więc czas, żeby wstawić je do piekarnika.
Gotowe. Teraz muszą ostygnąć. Wyjmę je z foremek. Och, jak pięknie. Super! Mam kilka takich kwaśnych kubeczków. Teraz wezmę M and M'sy i oczywiście posegreguję je według kolorów. Tak będzie o wiele ładniej. Patrzcie, co potrafię. Kontynuuję. Teraz wrzucę cukierki do kubeczków i zaleję Sprite'em. Cóż za słodki, smaczny koktajl. Z bitą śmietaną będzie smakował jeszcze lepiej. Ozdobię wszystko posypką. I dodam małe słomeczki. No coś niesamowitego. A ja zrobię mojej wnuczce bardzo zdrowe smoothie z całego selera. Wrzucę go do blendera i włączę na pełną moc. Rety, to obrzydliwe. Jill będzie w siódmym niebie na bank. No i proszę, najzdrowszy koktajl dla wnuczki gotowy. Piękny i pełen witamin. Dla dekoracji gałązka selera naciowego i słomka. Cudownie, prawda?
No.
Nie. Rączko, szklanka. Ta będzie odpowiednia. Oczywiście obleję ją syropem truskawkowym. Co by tu wlać? Niech to będzie Sprite. Oczywiście dodam do niego barwnika. I wszystko dokładnie wymieszam. Rączko, pomóż mi.
Okay.
Oj, znowu mnie wystraszyłaś. Wednesday, pozbądź się tego! Rączka, pospiesz się. Świetnie, dziękuję. Bita śmietana jest super. Będzie udawać mózg, a dla jeszcze lepszego efektu skropię wszystko czerwonym syropem. Na wierzchu umieszczę oko i pająka. Doskonale.
Stop!
Jesteśmy gotowi, Jill. Jakie piękne! Spróbuję tego koktajlu. Jest całkiem niezły, pyszny. A co to jest? Seler? Nie chcę tego nawet próbować. Ojej, a tu mamy coś ciekawego. Bardzo dobre. Jadalny kwaśny kubeczek. Kurczę, aż mi twarz wykręciło. Ale napój jest naprawdę smaczny. Oto zwycięzca. Hurra! Znowu wygrałam. Co będzie tym razem? Teraz mam ochotę na sałatkę, taką jak ta, z grzankami. Dobrze. Robi się. Mówisz, masz. Najpierw wezmę sałatę i porwę na drobne kawałki. Właśnie tak.
Oj, dziękuję, Wednesday, ale więcej tak nie rób. Dobrze, kontynuuję. Potrzebuję tych zielonych listków. Gotowe. A teraz pokroję tego aromatycznego kurczaczka na cienkie plasterki. Właśnie takie. Ostrożnie przekładam wszystko na talerz. Teraz pokroję pomidorki. Jeszcze grzanki. I oczywiście tarty ser. Zetrę go na tarce. Wspaniale. Jestem gotowa. Ja jestem w wirze pracy. Zamierzam wykorzystać te fajne foremki. Będę wycinać kształty z ogórka, rzodkiewki i papryki. To takie ładne! Umieszczę warzywka na patyczkach. Będzie z tego warzywny szaszłyk. No takiej sałatki na pewno nigdy nie jadłyście. Ojej, Wednesday, tobie na pewno się nie podoba. Ale wspaniale wyszło. Teraz zrobię bukiet, śliczny, smaczny bukiet sałatkowy. Jak to pachnie! Wspaniały! Wcale nie. O, czerwona papryka będzie idealna. Zaraz cię pokroję. Trzeba usunąć nasiona i włożyć do środka sałatę. Pokroję też ogórka. Uwielbiam ostrza. Zrobię z tego bardzo ładną, śmieszną buźkę, która gryzie. To nas pożre! Całkiem możliwe. Sałatkowe potwory ładnie ułożę na talerzu. Smacznego!
Hooray!
Ale dużo jedzenia! Ojej, jakie ciekawe szaszłyczki! Ale szczerze mówiąc, nie smakują zbyt dobrze. Co by tu jeszcze zjeść? Co to ma być? Co to za mordki? Co to jest to czarne coś? Oliwki! Jakie obrzydliwe! Ojej, co to za sałatka? Ser i kurczak. To, czego chciałam. Oto zwycięzca! Hurra, wygrałam! Jestem znakomitą kucharką! Subskrybujcie kanał Parara, żeby nie przegapić równie ciekawych i pysznych challenge'y. Do zobaczenia! Pa, pa!